Dziś obchodzimy uroczystość Chrystusa Króla Wszechświata. Kończy ona rok liturgiczny. Za tydzień rozpoczniemy Adwent.
W uroczystość Chrystusa Króla Wszechświata Ojciec Święty Leon czternasty sprawował uroczystą mszę świętą na placu Świętego Piotra.
Il suo potere è l'amore, il suo trono è la croce e per mezzo della croce il suo regno si irradia sul mondo.
Jego władzą jest miłość, jego tronem jest krzyż, a poprzez krzyż jego królestwo rozprzestrzenia się na cały świat.
Uroczystość Chrystusa Króla Wszechświata kończy rok liturgiczny. Za tydzień rozpocznie się Adwent. Dzisiejsza uroczystość to także Światowy Dzień Młodzieży. W specjalnym orędziu do młodych Ojciec Święty Leon czternasty zachęcił ich, aby stawali się misjonarzami i budowniczymi pokoju w świecie i wśród rówieśników. W Rzymie swój jubileusz przeżywali chórzyści i zespoły śpiewacze. Do Wiecznego Miasta przybyło ponad trzydzieści pięć tysięcy chórzystów ze stu siedemnastu krajów świata, w tym z Polski. W czasie homilii papież zachęcał ich, aby byli wymownym znakiem modlitwy Kościoła. Na zakończenie mszy świętej papież zaapelował o uwolnienie ponad trzystu uczniów szkoły katolickiej w zachodniej części Nigerii, uprowadzonych w piątek przez uzbrojonych napastników.
Preghiamo per questi nostri fratelli e sorelle e perché sempre e ovunque le chiese e le scuole restino luoghi di sicurezza e di speranza.
Módlmy się za tych naszych braci i siostry i o to, aby kościoły i szkoły zawsze i wszędzie były miejscami bezpieczeństwa i nadziei.